Hej, hej moi drodzy, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ellir, ponownie witam w Warframe. Moi drodzy, w tle Nowa Prime. Moi drodzy, dzisiaj obędzie się bez walki, dlatego że pojawiła się sposobność pokazania wam Baro Ki'Teera. Kim on jest? On jest handlarzem pustki. Macie szansę również, jak widzicie, spawam już Orwisa. Jak robiliście misję na Inarosa, mogliście poznać troszeczkę jego historię. Jest to osoba, która pochodzi z Phobos. Oni czcili tam Inarosa. Jego rodzice zginęli. On przeżył i pomaga nam właśnie Inarosa zdobyć. Moi drodzy, dzisiaj jest okazja, dlatego że przyleciał do przekaźnika Larunda. On jest handlarzem pustki, tak jak powiedziałem, co oznacza, że raz w tygodniu przylatuje do losowego przekaźnika. W tym tygodniu jest to przekaźnik Larunda. Nie, moment. Jest to przekaźnik Larunda. I on sprzedaje rzeczy unikatowe. Nie zawsze są to rzeczy, które kogokolwiek interesują. Czasem to są to rzeczy, które przeciętnie każdy, no może nie każdy, ale spora część graczy uważa za po prostu śmieci, które gdzieś tam wynalazł. Co oznacza, że nie wszystkie rzeczy, które on przywozi co tydzień, są warte uwagi. Czasem przywozi coś, na co jest taki hype, że mega turbo świnie, <laughs> spoko klan. Czasem są to takie rzeczy, które po prostu jak człowiek zobaczy, to mu ślina po prostu zleci.
The wait is over, Tenno. Baro Ki'Teer has arrived.
No właśnie, Baro Ki'Teer. To jest taki sobie wesoły koleś. Co on ma w tym tygodniu?
Oh, hello, Golden Warrior.
W tym tygodniu ma kolorki Ki'Teer.
Just back from the void, I presume.
Te kolorki, które widzicie, jeżeli kogoś interesuje, jak najbardziej niech czuje się wolny do zakupów. Po to to jest. Pustynny Władca Inaros, schemat Inarosa można sobie u niego kupić. Jakaś ikona profilowa Baro Ki'Teera. Jeżeli kogoś interesuje, również może sobie to wszystko tutaj zakupić. Natomiast jak widzicie, mamy tutaj dwie waluty. Jedna to są te, to się nazywa coś pustki. Nie wiem, czy coiny, czy jakoś tam waluta. To jest waluta, którą zdobywamy, rozwalając primy. Także jest to bardzo może nie bardzo, ale dość kosztowny interes. Dość drogi. Jak widzicie, są tutaj rzeczy typu na przykład mutator karabinowy Prime. To jest dostępne tylko i wyłącznie u niego. Jak widzicie, jest czas, który pozostał, 1 dzień 18 godzin do tego, aż on sobie stąd pójdzie. Możemy kupić pierdółki typu właśnie nagolenniki i tego typu rzeczy, jeżeli chcemy bardziej spersonalizować naszego frame'a. Natomiast można kupić również 3-dniowy wzmacniacz zasobów. Jeżeli czujecie, że przez 3 dni będziecie siedzieć non-stop, po prostu non-stop, myślę, że jest to i zbierać surowce, bo to jest dość istotne, i zbierać surowce. Myślę, że jest to gra warta świeczki, tak? Aczkolwiek cena za pieniążki pustki, no, jest dość duża. Natomiast 150 kredytów nie jest to jakoś, patrząc po mnie, to może to dla kogoś się wydaje, że jest to sporo, ale są ludzie, którzy grają na tyle dużo w Warframe'a, że mają tych pieniędzy jeszcze więcej. Natomiast możemy kupić na przykład Datron Mare. One mają dość, te bronie wszystkie u niego mają dość specyficzne statystyki. To nie są bronie takie podstawowe, jak możemy kupić czy wykraftować. Są to rzeczy, które mają inne statystyki, troszeczkę inaczej się być może nimi gra. O ile się nie mylę, mam Gorgona od niego kupionego, więc i korzystam z niego, jak mi się nudzi, <laughs> tak? Natomiast jak widzicie, mamy tutaj mutator karabinowy Prime. Jest to, myślę, że akurat w tym wypadku, jeżeli ktoś korzysta z karabinów szturmowych, czy w ogóle korzysta z mutatorów, szuka mutatorów, to myślę, że jest to gra warta świeczki, dlatego że jak widzicie, przekształca nieużywaną podniesioną amunicję w amunicję karabinową. Pistoletowa daje 14 i dla strzelb snajperek daje 28. Czyli jak widzicie, jeżeli gracie dużo karabinami maszynowymi, to to przekształca każdą amunicję, jaką znajdziecie. Z pistoletów 14 naboi dostaniecie, jeżeli podniesiecie, a jeżeli podniesiecie amunicję dla strzelb lub snajperek, dostaniecie 28 naboi plus do waszej amunicji, którą macie, więc jest to gra warta świeczki. Ja się swoją drogą zastanawiam, czy nie kupię tego mutatora Prime, aczkolwiek jak widzicie, ta karta jest wymaksowana, co oznacza, że i ona jest, dużo punktów potrzebuje, co oznacza duże koszty trzeba ponieść, żeby ten Prime faktycznie tak działał. Bo my oczywiście dostajemy podstawową wersję bez żadnych punkcików, więc no, trzeba będzie trochę zainwestować. Natomiast
Next time Have something you'll want, I'm sure of it.
No, natomiast przekształcanie pieniążków właśnie wygląda, kiosk, o, dukatowy, no, dukaty, wygląda właśnie w ten sposób. Podchodzicie i macie wszystkie primy, które zgromadziliście. No i w tym momencie okazuje się, że być może są primy, które was już nie interesują, bądź wam się powtórzyły, nie macie zamiaru handlować. To weźmy sobie na przykład to. Weźmy sobie na przykład Bratona. Mamy dwie kolby, możemy opchnąć, bo mi się nie przyda. Bo Prime nie będę go robił na pewno. Boar Prime'a też nie będę robił, bo mnie nie interesuje w zupełności. Latron Prime Lufa też mogę opchnąć niepotrzebnie. Kama Prime podwójna to zostawię, chociaż jest bardzo droga, ale zostawię, bo być może kiedyś Burston Prime Kolba to już mam, to też nie. Lex Prime Lufa też mnie nie obchodzi. Latron Prime Kolba. No może nie, może jednak nie. Burston Prime Lufa to też mogę opchnąć. Już mamy 180, aczkolwiek ja tych frame'ów trochę mam. Nikana Prime Ostrze. Paris Prime dolne ramię. Dobra, nieistotne, w każdym razie musiałbym tu faktycznie chwilę posiedzieć i popatrzeć, co mi będzie potrzebne, co nie. Wybraliśmy sobie primy, które chcemy rozwalić, które chcemy sprzedać, czytaj rozwalić. W tym momencie mamy 225 dukatów. Pamiętajcie, że w momencie, w którym klikniecie sprzedaj, te primy przepadają bezpowrotnie. Nie ma możliwości cofnąć tego, więc dobrze się zastanówcie i dobrze przepatrzcie, co wybraliście, bo może się okazać, że sprzedaliście coś, co jest wam potrzebne. O ile, jeżeli jest to, Branco Prime mogę też sprzedać. O ile będzie to, powiedzmy, no nie wiem, no nie wiem, jakiś rzecz, za którą można po prostu dostać praktycznie przy każdym przejściu reliktów, to jeszcze pół biedy. Gorzej w momencie, w którym się okaże, że sprzedaliście sobie na przykład, nie wiem, schemat Nikany Prime, którą, żeby zdobyć, to trzeba się natrudzić. Aczkolwiek myślę, że ciężko byłoby to sprzedać, aczkolwiek uważam, że przy roztargnieniu, klikaniu klik, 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 klik po kolei dałoby radę też to zrobić. Dobra, sprzedamy sobie. Mamy ostatecznie manifest handlowy. Jeszcze raz możemy sobie sprawdzić dokładnie, czy sprzedaliśmy, co chcieliśmy. Odonate Prime, systemy to mam, kolba, bo... Dobra, jeśli jesteśmy pewni, klikamy sprzedaj, mamy 255 dukatów. One są niewymienialne na nic. Poza tymi właśnie rzeczami, które można u Barokitera dostać. Więc w tym momencie mamy...
You are a Tenno of greater tastes. I can tell just by looking at you.
O, no, standardowo będzie nam tutaj smaczki rzucał. Teraz tak, można kupić ten karabin, mutator karabinowy Prime, chociaż z drugiej strony wolałbym, szczerze powiedziawszy, mutator do snajperek. No ale niestety oj, takiego nie mam. Kolorków nie będę kupował, raz, że mnie nie stać, jeśli chodzi o gotówkę, ale też nie, ta paleta barw mi jakoś nie pasuje. I tak naprawdę nie ma tu nic, co by mnie zainteresowało. Niestety nic tutaj nie mam. Chociaż czasem jak przychodzi, ma takie fajne boje,
Until next time.
które wymuszają pojawienie się na przykład Stalkera. I to jest fajne, jeżeli potrzebujecie coś od Stalkera, a nie chce wam się chodzić na bossów, zabijać i tak dalej, a macie na przykład, nie wiem, godzinkę czasu na to, żeby poświęcić grze. W tym wypadku kupujecie sobie taką boję, albo dwie, albo trzy, albo na ile was stać. Mój rekord wynosił 8. I to cholerstwo, na które polowałem, nie dropnęło, <laughs> więc nie ma pewności, że to, co chcecie, to wam dropnie. Natomiast można ją kupić i wtedy zbieracie grupkę znajomych, umawiacie się, wchodzicie na akcję, klikacie boje i macie tam 85 chyba do 90% szans, że wam się pojawi dany przeciwnik. Albo Gurstak 3, albo Zanuka, albo właśnie Stalker. W tym wypadku niestety Baro nam tego nie przyniósł. I tak, moi drodzy, jeśli chodzi o to, to myślę, że dość jasno opisałem Baro Ki'Teera. Teraz pojawiają się w ogóle informacje o tym, gdzie on się konkretnie pojawia. W skrzynce odbiorczej macie właśnie na przykład tutaj od Baro Ki'Teera. Kupiec pustki powrócił i mówi najnowsze skarby w przekaźniku Larunda na Merkurym. Na przykład. Jeżeli pojawia się gdziekolwiek indziej, to macie informacje. Kiedyś tego nie było, że ludzie rozrzucali się po planetach i szukali Baro Ki'Teera. Kiedy go znaleźli, na czacie pojawiała się informacja, że Baro Ki'Teer jest tu i tu i wtedy, wiecie, wszystkie statki leciały na ten przekaźnik, wystarczyłoby, żeby Formoriana odpalili i mieliby po problemie, jeśli chodzi o 3/4 Teną w galaktyce.
Operator, are you visualizing bloody battle? 2.
W każdym razie, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, tak jak mówiłem wcześniej, że jakoś to objaśniłem. I co, trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia i usłyszenia następnym razem. Pa, pa.